No siema, kochani. Subskrybujcie mój kanał. Udostępniajcie te filmy innym. Dzisiaj parę słów o użalaniu się. Zawsze sobie każdy myśli, że e, trochę ponarzekam, to będę taki skromniejszy, nie taki pyszny i tak dalej. Ale jest to tak samo ciężka i straszna rzecz, która odrzuca ludzi, tak samo jak pycha. Siema. I dlatego trzeba na to uważać po prostu. Codzienna porcja użalania jest tak samo jak z pychą i z tym rozbestwieniem. Codziennie potrzebujesz coraz więcej. Ja mam takiego kolegę, który po prostu, jak zaczynamy rozmowę, on się nawet nie zapyta mnie, jak się czuję, ani nic, tylko od razu z- zaczyna jechać, że dzieciństwo miał schrzanione, że to, że tamto, że, że owo, jak mu jest źle, jak niedobrze i tak dalej. I ma tak naprawdę w dupie, jak ja się czuję, czy ja żyję, czy nie żyję. Ważne tylko, żeby on się wyżygał, wypowiedział, nie? I to jest wszystko, nie? I pomyślę, jak się ro- rozmawia z takim gościem. Jeśli byłbym zawodowym terapeutą, no to miałbym w tym swój interes, nie? Bo miałbym kasę chociaż z tego, nie? Dlatego praca terapeuty polega przede wszystkim na tym, żeby wysłuchać klienta, nie? I ludzie chodzą, płacą ciężkie pieniądze tylko za to, żeby ich ktoś posłuchał. Ale przyjaźni na tym patencie to nie stworzycie. Jak z tego wyjść, z tego użalania? <laughs> Ja też się użalałem. No i właśnie dzwonię dlatego do takich pacjentów, którzy się użalają bardziej ode mnie. Wtedy widzę swoją beznadzieję.
I staram się tego nie robić, bo to jest taki dzi- dziwny, <laughs> dziwny ten, że dziwna rzecz, że łatwiej jest zobaczyć coś u kogoś niż u siebie, nie? Ale kochani, to jest to samo, co mówiłem w poprzednim cyklu. Moje życie takie dziwne. To jest wszystko to samo, nie? Zainteresuj się drugim człowiekiem. To powiedział kiedyś Je- Jezus Chrystus, nie? Przestań się interesować cały czas sobą. Ja mam takie hasło. Jak zaczynam myśleć o sobie, to zaczynają się moje problemy. Przemyślcie to i napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Żyjemy. Trzymajcie się. Subskrybujcie mój kanał i udostępniajcie innym. Wszystkiego dobrego.